All you lucky people see this song is for y'all. You know why? All you lucky people see this song is for y'all. You know why? All you lucky people see this song is for y'all. You know why? Because see, you are the lucky ones. Ones, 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 ones.
Marcin, po tym krótkim teście Adidas Nitrocharge chciałem Cię spytać o kilka elementów tego, jak zachowują się te buty podczas krótkiej rozgrzeweczki, powiedzmy takiej. To na ile oceniłbyś kontrolę nad piłką w tych butach?
Na pewno bardzo dobry but, aczkolwiek ma jeden chyba feller, może nie feller, ale to jest chyba syntetyk połączony ze skórą, albo ma mieć takie właściwości i powiem, że trochę czasu potrzebuję na rozbicie ich, tak praktycznie przy każdym innym modelu.
Na rozbicie?
Mogę też powiedzieć, że po 3 treningach spokojnie mogę grać w butach.
Mhm.
Tu jest gdzieś tam troszkę większy problem, ale tak jak mówię, no, mi pasują, zresztą gram w nich cały czas, także jak najbardziej na tak. Kontrola, myślę, że nieźle, że niezłe czucie piłki gdzieś jest.
Czwóreczkę dajemy taką?
Może być.
Dobra.
Bywały lepsze, ale nie ma,
No to wiesz, też trochę od zawodnika zależy, nie? To nie tylko but.
no oczywiście, że tak. Ja mówię, troszkę z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że
Dobra. Drugi element, który tak staraliśmy się testować, podanie. Góra, dół, jak oceniasz podawanie piłki w tych butach?
tu jak najbardziej chyba najwyższa ocena piątka, tak?
Dobra. Precyzja zagrań?
Myślę, że podobnie. Tutaj, ja nie wiem, but to jest, można tak powiedzieć, but to jest troszeczkę dodatek do tego wszystkiego, także myślę, że w głównej mierze wszystko zależy od zawodnika, ale ogólnie nie ma problemu.
Narzędzie tylko, nie? Dobra. Stabilność i przyczepność. Zresztą
Nie ma problemu. Wiadomo, są czasami gdzieś zbiera się tutaj przy grząskich boiskach jakaś trawa, ale to jest w meczu zawsze chwilę czasu, żeby to wydrapać. Ja nie mam z tym problemu.
Dobra. Strzał.
Rzadko próbuję, <laughs> ale tak samo jak długie piłki. Myślę, że tutaj nie ma problemu.
Odchodzi piłeczka jak trzeba, tak?
Tak.
No dobra, i dwie takie rzeczy już wybitnie subiektywne. Komfort użytkowania, to mówię, że przez to, że długo trzeba rozbijać, to na początku ten komfort jest średni, tak?
Tak. To ja mogę powiedzieć, że to jest jak dla mnie chyba może nie naj. To jest jedyny minus tych butów.
Mhm.
Że trzeba trochę czasu poświęcić i parę paznokci, żeby je rozbić. Tak, można powiedzieć, że ocena jest prawie idealna.
Dobra. Ostatni element, o który Cię chciałem spytać, to wygląd butów. Jak Ci się ten design podoba? Kolorystyka na pierwszy kwartał, Samba Pack tak zwany, tak? Czyli już pod Mistrzostwa Świata troszeczkę.
Szczerze powiedziawszy, to dla mnie to się, że tak powiem, nie liczy, nie?
Dla Ciebie drugorzędna kwestia raczej.
Tak, dla mnie to jest drugorzędne. Dla mnie najważniejsze jest to, jak noga czuje się w tym bucie, jak ja się czuję i dla mnie to jest najważniejsze. Także kolor, czy one są takie, czy inne, nie ma, że tak powiem, znaczenia. Ja powiem tak może, że w swoim życiu piłkarskim parę firm sprawdziłem i muszę z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że jednak mimo wszystko Adidas to jest chyba ta firma, która najbardziej mi pasuje. Praktycznie każdy model, można powiedzieć, że idzie sobie gdzieś tam dostosować do własnych potrzeb i ja akurat z tym nie mam problemu.
Dobra, dzięki serdeczne.
Dziękuję ślicznie.